Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Jacques Charrier, niegdyś symbol męskości w kinie francuskim i jedyny mężczyzna, który doprowadził Brigitte Bardot do hotelu, postanowił, w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, przerwać milczenie, które trwało przez dziesięciolecia. Podczas gdy jego nazwisko stopniowo znika w cieniu reflektorów, niewiele osób mogło sobie wyobrazić, że pod powierzchnią tego artysty tkwił trwający ból, serce nigdy naprawdę nieuzdrowione. To, co dzisiaj dzieli, nie jest jedynie wspomnieniem starego człowieka spoglądającego w przeszłość, lecz raczej wyznaniem, aktem oskarżenia i krzykiem o odzyskanie własnej godności. Jego życie było związane z najsłynniejszą kobietą we Francji, Brigitte Bardot, nie tylko przez miłość, ale także przez rodzinną tragedię, która kiedyś wstrząsnęła całym narodem. A dzisiaj, z głosem przesiąkniętym całym życiem doświadczeń, wybrał ten moment, by wszystko opowiedzieć, zostawiając świat w całkowitym osłupieniu. Człowiek wybrany przez Bardot. W latach pięćdziesiątych kino francuskie przeżywało zryw nowego wiatru. Nowa fala zrewolucjonizowała narrację, grę aktorską i reżyserię. W sercu tego kulturowego przewrotu pojawił się młody mężczyzna o imieniu Jacques Charrier. Inteligentny, o klasycznej urodzie i niezaprzeczalnej artystycznej wrażliwości. Podczas gdy wielu aktorów tamtej epoki dało się ponieść trendom kina eksperymentalnego, Jacques wyróżniał się cichą intensywnością i poetycką powściągliwością. A jednak to nie kino miało zdefiniować jego los, lecz kobieta. Nie byle jaka kobieta, lecz kobieta epoki, Brigitte Bardot. Już jako międzynarodowa ikona Bardot uosabiała zmysłowość, bunt i nieokiełznaną kobiecość. Jednakże za jej dziką urodą i magnetycznym urokiem kryła się też kobieta w poszukiwaniu czegoś prawdziwego, czegoś zakorzenionego. To właśnie na planie Babette s'en va en guerre, lekkiej komedii z tłem wojennym, los zadecydował. Bardot, wtedy jedna z najbardziej pożądanych aktorek na świecie, skrzyżowała drogę z Jacques'em Charrierem, wschodzącym talentem zaledwie kilkoma filmami na koncie. W przeciwieństwie do mężczyzn, z którymi się wcześniej spotykała, takich jak Roger Vadim, awangardowy reżyser, który ujawnił ją w I Boga stworzył kobietę, czy Sacha Distel, muzyk Playboy, Jacques reprezentował coś zupełnie innego. Był spokojny, tam gdzie inni byli chaotyczni. Zamyślony, gdy inni tylko szukali przyjemności. Mężczyzna zasad, może nawet zbyt szczery, by wytrzymać w lśniącej, okrutnej rzeczywistości sław. To właśnie kontrast ten fascynował Bardot. Po raz pierwszy od lat zobaczyła kogoś, kto nie był upojony jej sławą, kto nie starał się kontrolować ani wykorzystywać jej wizerunku, lecz po prostu ją widział.
W Jackie dostrzegła spokojną przyszłość, możliwość oddalenia się od przytłaczających reflektorów. Jej przekonanie było na tyle silne, że osobiście przekonywała producentów filmu, by Jacques został wybrany do głównej roli męskiej u jej boku. Wtedy było to kontrowersyjne. Był praktycznie nieznany, a stawka była wysoka. Ale Bardot nalegała, a z uwagi, którą reprezentowała, studio uległo. Ta rola miała być punktem zwrotnym nie tylko w karierze Jacques'a Charriera, ale także w jego życiu. Z dnia na dzień znalazł się pod reflektorami nie tylko jako obiecujący aktor, ale jako mężczyzna wybrany przez Brigitte Bardot. To, co nastąpiło, przypominało wir. Ich chemia na ekranie przedłużyła się w realnym życiu. A prasa obrzucała ich fotoreporterską miłością. Jacques, młody, skromny mężczyzna z artystycznymi ambicjami, stał się centrum krajowej obsesji. Tabloidy śledziły każdy ich ruch, ich romanse były rozkładane na czynniki pierwsze przez kroniki towarzyskie, a ich małżeństwo w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym wywołało medialne szaleństwo. Jednak Jacques zawsze pozostawał panem siebie. Nie dążył do sławy, to był tylko koszt, który musiał ponieść, by kochać najbardziej znaną kobietę we Francji. Na polu zawodowym jego rola w Babette s'en va en guerre otworzyła przed nim drzwi. Kontynuował grę w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, zarówno w kinie, jak i w teatrze. Mimo że jego sława nigdy nie odzyskała blasku sprzed lat, Jacques zyskał szacunek jako poważny aktor. Wybierał swoje projekty ze względu na ich treść i powoli torował swoją drogę poza cień Bardot. Co wielu zapomina, to że Jacques Charrier był znacznie więcej niż mężem Bardot czy ojcem Nicolasa. Był całkowitym artystą, malarzem, pasjonatem teatru i później oddanym ojcem swoich dzieci z innych związków. Po rozwodzie z Bardot wycofał się ze świata glamour filmu i skupił się na malarstwie, znajdując pocieszenie w pociągnięciach pędzla, a nie w błysku aparatów. Na przestrzeni lat wystawiał swoje prace w całej Francji, cicho budując swoje drugie życie. Życie, które nie było dyktowane ani nagłówkami, ani smutkami. Jednak dla wielu obraz Jacques'a Charriera pozostaje zamrożony w czasie, jako młody mężczyzna o głębokim spojrzeniu, który ośmielił się poślubić najwspanialszą kobietę w Europie. Jednak dla tych, którzy przyglądają się uważniej, jego dziedzictwo jest znacznie bardziej bogate. Był to człowiek, który, porwany w medialnej burzy, której nie wybrał, nigdy nie stracił swojej istoty. Znieśli ból, wzrok publiczności i walkę o opiekę nad swoim synem toczoną na oczach wszystkich, lecz zawsze wybierał, by zachować godne milczenie aż do dziś.
W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat Jacques Charrier nie dąży już do ochrony swojego wizerunku, ani nie chce odpowiadać na oczekiwania publiczności. Teraz mówi z miejsca jasności, dojrzałości i spokojnej siły. A gdy w końcu przerwał milczenie, nie zrobił tego, aby powracać do dawnych skandali, ani obwiniać kogoś. Zrobił to, aby odzyskać swój głos, swoją prawdę i miejsce, które mu się należy w historii, w której zbyt często został zredukowany do roli przypisu w opowieści kogoś innego. Jacques Charrier nie był tylko wybranym mężczyzną przez Bardot. Był człowiekiem, który wybrał godność ponad dramat, sztukę ponad oklaski i prawdę ponad hałas tabloidów. A to w końcu może być jego największym dziedzictwem. Małżeństwo anioła z śmiertelnikiem. osiemnastego dnia czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku spokojna gmina Louveciennes u bram Paryża zamieniła się w pole bitwy medialnej. Przyczyna? Brigitte Bardot, najczęściej fotografowana kobieta we Francji, symbol zmysłowości, buntu i wolności, miała wziąć ślub. Ale to nie był zwykły ślub, a Jacques Charrier, mężczyzna, który czekał na nią w hotelu, miał wejść w życie, które nigdy nie mogło w pełni wymarzyć. Ponad stu pięćdziesięciu dziennikarzy najechało ulicę przed małą gminą. Paparazzi wspięli się na dachy i ogrodzenia, zdesperowani, by uchwycić moment ze swoją gwiazdą. Błyski fleszy migały jak pioruny, a powietrze wibrowało od krzyków fanów pomieszanych z komendami wydawanymi przez ochronę. Niektórzy dziennikarze, zdeterminowani, by przejść przez bariery, nie wahali się przebrać za hydraulika, zakonnicę, tylko po to, aby wniknąć do wnętrza i zbliżyć się. Cyrk graniczy z absurdem, ale miał w sobie coś mitologicznego. Świat nie był świadkiem po prostu ślubu celebrytów. Był świadkiem zjednoczenia bogini. Bardot, ubrana w swoją teraz ikoniczną suknię w kratę, proste różowe i białe wzory, które miały zrewolucjonizować modę ślubną, nie przybyła jako promienna panna młoda, lecz jako kobieta wypełniająca obowiązek. Nie uśmiechała się szczerze. Jej kroki były wyważone, prawie niepewne. Nie żeniła się tylko z Jacquesem, poddawała się raz jeszcze mitowi, który świat uczynił z niej. Jacques Charrier obok niej nie był naiwny. Wiedział, że nie żeni się tylko z kobietą. Żenił się z zjawiskiem. Lata później powie, głosem przesiąkniętym melancholią, wierzyłem, że miłość może zmienić ludzi, ale nie zrozumiałem, że żenię się z ikoną, nie z istotą ludzką. Jednakże w tym momencie w to wierzył. Wierzył w miłość, w małżeństwo, w przyszłość we dwoje, chronioną przed medialną szaleństwem. A w miesiącach, które następowały, gdy Bardot zaszła w ciążę z ich synem Nicolasem, Jacques pozwolił sobie na nadzieję na życie oparte na czymś innym niż nagłówki gazet. Widział ojcostwo nie jako obowiązek, lecz jako głęboki dar. Wyobrażał sobie dom, rodzinę, rutynę, pewną formę spokoju, której Bardot nigdy naprawdę nie znała.
Jednak dla Brigitte ciąża oznaczała początek wewnętrznego załamania. Daleko od relacji, jakiej oczekiwał świat, znalazła się w głębokiej, niepokojącej emocjonalnej niepewności. Już sama myśl o macierzyństwie przerażała ją. Miała trudności z pogodzeniem swojego wizerunku, wolności i pragnienia z ograniczeniami życia domowego. W swoich wspomnieniach Bardot później szczerze pisze o swoim strachu i oporze przed matkostwem, przyznając się nawet, że idea posiadania dziecka napełnia ją przerażeniem. Dla Jacques'a to było więcej niż ból. To była zdrada. Nigdy bym nie pomyślał, że kobieta, którą kochałem, mogłaby odrzucić nasze dziecko już w łonie. Powie z perspektywy lat. Jego marzenie o założeniu rodziny, dzieleniu się radością i ciężarem rodzicielstwa z kobietą, którą uwielbiał, rozpadało się na jego oczach. Widział, jak Bardot, pochłonięta wewnętrznym konfliktem, emocjonalnie się odsuwa od ciąży i od niego. Ich relacje, niegdyś romantyczne i intensywne, stawały się napięte, kruche. Za zamkniętymi drzwiami dystans między nimi się powiększał, mimo że zewnętrzny świat wciąż idealizował ich związek. Jednak publicznie odgrywali swoją rolę. Media, nieświadome prywatnego dramatu, jaki się rozgrywa, wciąż przedstawiały ich jako glamowy duet dekady. Ale w ich domu cisza często zastępowała rozmowę, a rozczarowanie wkradło się. Jacques starał się wypełnić tą emocjonalną pustkę, ale im bardziej się starał, tym bardziej Bardot wydawała się oddalać. Z perspektywy czasu, małżeństwo Jacques'a Charriera i Brigitte Bardot było czymś więcej niż tylko wydarzeniem towarzyskim. Było to zderzenie dwóch nieprzystosowujących się światów. Z jednej strony mężczyzna zakorzeniony w ideałach miłości, rodziny i intymności. Z drugiej strony kobieta całkowicie pochłonięta przez sławę, zawsze walcząca o potwierdzenie swojej indywidualności wobec świata, który jej narzucał. Małżeństwo anioła z śmiertelnikiem, jak niektórzy to nazwali, nie zakończyło się z powodu braku uczucia. Zakończyło się, ponieważ anioły nie należą do tego świata, a także śmiertelnicy, choćby najbardziej oddani, nigdy nie będą mogli ich zatrzymać, gdy rodzicielstwo staje się polem walki. jedenastego dnia stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Nicolas Jacques Charrier przyszedł na świat. Bez fajerwerków ani ciepłego uścisku matki i ojca, połączonych radością. W rzeczywistości jego narodziny oznaczały początek długiego i bolesnego rozdziału w życiu Jacques'a Charriera. To, co miało być świętym i transformującym momentem dla każdego rodzica, szybko przerodziło się w osobistą tragedię. Tragedię, która miała naznaczyć nie tylko Jacques'a, ale także jego syna, którego tak usilnie starał się chronić.
Brigitte Bardot, przytłoczona presją sławy i uwięziona w tożsamości narzuconej jej przez publiczność, po prostu nie chciała tego dziecka. Podczas swojej ciąży otwarcie wyraża swoje obawy i awersję do macierzyństwa. Jej emocjonalne oddalenie, które już osłabiło jej małżeństwo, stało się jeszcze silniejsze po narodzinach Nicolasa. Nie postrzegała macierzyństwa jako błogosławieństwa, ale jako ciężar, a nawet karę. Ta wizja, surowa i chłodna, całkowicie sprzeciwiała się marzeniu Jacques'a Charriera o założeniu rodziny opartej na miłości, stabilności i obecności. Jacques był jednak zdecydowany. Widział w Nicolasie nie tylko syna, ale duszę do ochrony, zwłaszcza w obliczu obojętności świata i emocjonalnej chłodności jego matki. Podczas gdy medialne szaleństwo narastało wokół nich, a mit Bardot rósł, Jacques walczył, by zachować coś prawdziwego. Związek między ojcem a dzieckiem. Nie chciał, by dorastał, czując się błędem. Nie chciałem, aby myślał, że nie jest kochany, powie później. To przekonanie stało się fundamentem całego sensu jego życia. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim Jacques i Bardot rozwiedli się formalnie. Sąd przyznał mu wyłączne prawa do opieki nad Nicolasem. Bardot, choć była jego biologiczną matką, była nieobecna wszystkim, co naprawdę miało znaczenie. Rzadko go odwiedzała, prawie nie robiła żadnych wysiłków, aby nawiązać z nim więź i utrzymywała jedynie bardzo osłabioną łączność, zazwyczaj poprzez okazjonalne prezenty lub bezosobowe listy. Jej gesty, dalekie od matczynych, wydawały się bardziej sposobem na ugaszenie poczucia winy niż świadectwem prawdziwego impulsu miłości. Jacques natomiast podjął decyzję, która miała zdefiniować resztę jego życia. Zrezygnował z obiecującej kariery aktorskiej, by stać się ojcem na pełen etat. Odwrócił się od roli, premier oraz publicznego uznania, aby zająć się o wiele bardziej kruchym i cennym, emocjonalnym dobrostanem swojego syna. Podczas gdy inni widzieli go jako człowieka, który zniknął z ekranu, Jacques budował inną formę dziedzictwa, dziedzictwo miłości, stałości i cichej wytrwałości. Sława może poczekać, powiedział pewnego dnia przyjacielowi. Ale dzieciństwo nie. Jednak najgłębsza rana przyszła ponad trzydzieści lat później, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Brigitte Bardot opublikowała swoje wspomnienia Initial B B, co było bombą, która na nowo otworzyła stare rany i pogłębiła nowe. Na ich stronach Bardot opisała narodziny Nicolasa jako potworny błąd i najgorszy koszmar mojego życia. Słowa były brutalne, zimne, mrożące krew w żyłach. Dla Jacques'a to nie były tylko nieprzemyślane frazy, to był cios w serce. Dla Nicolasa była to objawienie, że jego matka nigdy nie postrzegała go jako błogosławieństwo, ale jedynie jako ciężar. Jacques, w geście cichej szlachetności, postanowił nie reagować publicznie wówczas. Zawsze był dyskretny, opiekuńczy i głęboko powściągliwy w kwestiach dotyczących swojego syna.
Ale wewnętrznie cisza była ogłuszająca. Był wściekły, zdruzgotany, przytłoczony żalem. W środku krzyczałem, powie później w prywatnej rozmowie. Nie tylko za mnie, ale za Nicolasa. Za każdy moment, który musiał znieść z tą prawdą. Widział swego syna już naznaczonego latami emocjonalnego oddalenia od matki, teraz stawiającego czoła surowej prawdzie swojego publicznego odrzucenia. Nie było już sposobu, by go chronić przed tym bólem. Jacques spędził dekady, usiłując zapełnić pustkę, którą zostawiła Bardot, lecz jej słowa na nowo otworzyły ranę z przemocą, której żaden ojciec nie powinien znosić. Jednak Jacques wciąż pozostawał panem siebie wśród ludzi. Nigdy nie odpowiedział gorzko. Nie prał brudów na telewizorach ani w magazynach. Jego priorytet pozostał ten sam – Nicolas. Nawet w obliczu upokorzenia odmówił przekształcenia swojego syna w pionka w publicznym konflikcie. Godność, powiedział pewnego dnia, to coś, co muszę dać mojemu synowi, nawet jeśli świat nic nie ma do zaoferowania. Dziś historia walki Jacques'a Charriera o swoje dziecko nie rozbrzmiewa z powodu skandalu, lecz dzięki miłości. Miłości rzadkiej, niezłomnej, która przetrwała zdradzenie, medialne zniekształcenia i smutki. Był człowiekiem, który pozostał, gdy wszyscy inni odeszli. Człowiekiem, który wybrał opowieści na dobranoc zamiast scenariuszy, mecze piłkarskie zamiast towarzyskich gali. I człowiekiem, który nauczył swojego syna, że pożądanie i miłość nie zawsze idą w parze, ale można walczyć, by je zbliżyć. Dziedzictwo Jacques'a Charriera nie znajduje się tylko na klatkach filmowych czy plakatach teatralnych. Żyje w każdym wyborze, który podjął dla tego chłopca, który przybył w ciszy, oraz w każdym słowie, które nigdy nie zostało wypowiedziane, by go chronić. Cichy artysta. Po upadku swojego małżeństwa Jacques Charrier kontynuował przez pewien czas swoją karierę aktorską, pojawiając się w różnych filmach w latach sześćdziesiątych. Ale coś w nim się zmieniło. Żaden rol, nawet najlepiej napisany czy artystycznie opracowany, nie wydawał się dłużej zatrzymywać jego zainteresowania. Reflektory, kiedyś symbolizujące obietnice i możliwości, teraz wydawały mu się klatką, przypominającą mu zbyt wiele o wszystkim, co utracił. Jego występy na ekranie były coraz rzadsze, a jego nazwisko stopniowo znikało z plakatów filmowych. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, w poszukiwaniu nowej drogi twórczej, Jacques współzałożył firmę produkcyjną z przyjacielem w nadziei, by stanąć za kamerą i kreować historię, zamiast je interpretować. Ale przedsięwzięcie zakończyło się niepowodzeniem. Ciężar rozczarowania obciążał go. Poczuł być może po raz pierwszy głęboką zmęczenie, nie tylko z powodu zawodowych porażek, ale także życia ciągle definiowanego przez innych jako aktora, byłego męża Bardot, ojca dziecka otoczonego kontrowersjami.
Wówczas, w ciszy po rozczarowaniu, Jacques podjął odważną decyzję. Powrócić do swojej pierwszej i najgłębszej pasji – malarstwa. W przeciwieństwie do oklasków publiczności czy krytyki reżyserów, malarstwo nie oferowało natychmiastowej gratyfikacji. Było powolne, intymne i surowe w swej szczerości. I dokładnie tego Jacques potrzebował. Ponownie zapisał się do École des Beaux-Arts w Paryżu, zaczynając od nowa wśród młodych studentów, którzy nie wiedzieli, że dzielą salę zajęciową z byłym gwiazdorem kina. Nie obchodziło go to. Po raz pierwszy od lat nie odgrywał roli dla nikogo. Płótno stało się jego konfesjonałem. Jego prace drastycznie różniły się od glamurowego i technokolorowego świata francuskiego kina lat sześćdziesiątych. Jego obrazy były stonowane, przygaszone, przesycone cieniami i introspekcją. Były mniej demonstracją techniki, a bardziej pracą pamięci. Każde pociągnięcie pędzla zdawało się wydobywać część siebie, którą przez długi czas tłumił jego smutek, pragnienie, wytrwałość. To nie były dzieła człowieka szukającego sławy, lecz człowieka szukającego tożsamości, poza spojrzeniami innych. Na przestrzeni lat Jacques organizował małe wystawy we Francji, Szwajcarii, a nawet Japonii. Powoli zyskał dyskretne uznanie. Krytycy i kolekcjonerzy nie widzieli go już tylko jako byłego męża Brigitte Bardot. Widzieli pełnoprawnego artystę, singularną głos naznaczoną niuansami, wrażliwością i głębokością. Nie potrzebuję, żeby ktoś inny definiował, kim jestem, wyznał kiedyś dziennikarzowi podczas skromnego wernisażu. Maluję, by być sobą. Późna miłość to życie po burzy. Przez dużą część swojego życia Jacques Charrier był definiowany przez intensywność swojej wczesnej sławy i burzliwy związek z Brigitte Bardot. Ale gdy czas mijał, a wzrok mediów przesuwał się gdzie indziej, Jacques otrzymał rzadki dar, możliwość odbudowy swojej tożsamości, przekształcenie swojego życia z dala od reflektorów. Po rozwodzie z Bardot, Jacques szukał stabilności i nowego początku. Ożenił się z France Louis Dreyfus, córką potężnej rodziny Louis Dreyfus, jednego z najbardziej emblematycznych nazwisk w francuskim świecie biznesu. To połączenie przyniosło mu inny typ życia, bardziej prywatne, bardziej ustrukturyzowane, zakorzenione w tradycji. Razem mieli dwie córki, a przez pewien czas wydawało się, że Jacques wreszcie znalazł domowy spokój, którego tak brakowało mu w jego burzliwym pierwszym małżeństwie. Ale nawet ten rozdział w końcu się zakończył. Życie z nieprzewidywalnymi zwrotami doprowadziło go do innego małżeństwa, w ramach którego powitał swoje czwarte dziecko, kolejną córkę. Jacques stał się teraz ojcem czwórki dzieci, dwóch synów, dwóch córek, z których każde odzwierciedla inną epokę jego istnienia.
Lecz prawdziwy spokój emocjonalny, ten, który ukoi duszę w niepokoju, nadszedł dopiero dużo później. W nieoczekiwanym i poruszającym zwrocie losu przyszedł do niego z odległego kraju i od kobiety dalekiej od świata celebrytów, Makiko, japońskiej fotografki o spokojnym usposobieniu i bocznych spojrzeniu. Makiko niewiele wiedziała o Brigitte Bardot i jeszcze mniej o nagłówkach, które śledziły Jacques'a jak cień. Dla niej Jacques nie był mężczyzną, który poślubił Bardot, ani postacią z tabloidu czy reliktem sławy lat sześćdziesiątych. Był po prostu Jacques'em, przemyślanym, utalentowanym człowiekiem o emocjonalnej wrażliwości, łagodnym sercu i głębokiej miłości do sztuki. Ich drogi skrzyżowały się przypadkiem. A to, co zaczęło się jako wspólne podziwianie kreatywności, przemieniło się w głębsze połączenie, oparte na wzajemnym szacunku, spokoju i pragnieniu prostoty. W roku dwa tysiące dziewiątym Jacques i Makiko wzięli ślub, bez paparazzi ani prasy, ale z dyskretną godnością dwojga dusz, które wybierają się nawzajem bez pompy. Osiedli się w Saint-Briac-sur-Mer, spokojnym nadmorskim miasteczku w Bretanii. Tam Jacques powrócił do tego, co zawsze przynosiło mu uzdrowienie, malarstwa. Każdego dnia spacerował wzdłuż dzikiego brzegu, wdychając słone morskie powietrze, a potem wracał do swojego warsztatu, gdzie kolory i wspomnienia ożywały na płótnie. Makiko, zawsze szanująca jego tempo i przestrzeń, stała się nie tylko jego towarzyszką życia, ale też powiernicą. Nikt już nie rozmawia ze mną o przeszłości, powiedział pewnego dnia Jacques w rzadkim wywiadzie. Żyjemy w teraźniejszości, a to wystarczy, by ulec wyleczeniu. Dziś w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat Jacques Charrier w końcu postanowił wszystko powiedzieć. Nie z zemsty ani w celu usprawiedliwienia, lecz po to, aby znaleźć formę wewnętrznego spokoju. Nie chcę, aby zapamiętano mnie, gdy mnie już nie będzie, jedynie jako mężczyznę, który poślubił Bardot. Chcę, aby wiedziano, że żyłem, że kochałem, że cierpiałem i że przebaczyłem. W niedawnym wywiadzie dla francuskiej gazety potwierdził po raz pierwszy, że Brigitte nigdy naprawdę nie chciała Nicolasa. To ja walczyłem, by wyrwać mojego syna z rąk przeznaczenia. Mimo że to było bolesne, jestem dumny, że jestem jego ojcem. Zaadresował także wiadomość do Bardot. Mam nadzieję, że znalazłaś spokój. A jeśli jest coś, co chciałbym, abyś zrozumiała, to to. Człowiek nie składa się tylko z ciała i krwi, ale także z serca. A to serce nosiłem przez całe życie. Co sądzicie o odkryciach Jacques'a Charriera po tylu latach? Czy uważacie, że czas naprawdę może leczyć tak głębokie rany? Podzielcie się z nami swoimi myślami w komentarzach poniżej. A jeśli ta historia was poruszyła, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnej z naszych przyszłych relacji.